Dzień dobry, tropiciele, Sławek Macias. Witam Was w pierwszym odcinku, który powstaje w roku 2023, a więc w roku 600-lecia założenia miasta Łódź. Przypomnę, odbyło się to wszystko w 1423 roku, 100 km stąd, jeszcze o tym poopowiadamy. Król Władysław Jagiełło, dokumenty i tak dalej, i tak dalej. Na pewno będziemy do tego wracać, bo nie to jest dzisiaj najistotniejsze. Dzisiaj pomyślałem sobie, że zaproszę Was na taki spacer właściwie oczywistym miejscem, Piotrkowską. Ale spacer z pokazywaniem różnych takich drobiazgów, takich ciekawostek, które samego mnie osobiście od czasu do czasu po prostu zachwycają i lubię sobie stanąć i tak popatrzeć dookoła, pozaglądać gdzieś tam ponad balkony i znaleźć takie różne drobiazgi. A zaczynamy oczywiście od Placu Wolności, który dzisiaj jest rozkopany, jest w trakcie remontu. Za chwilkę Was zaproszę tutaj obok, bo mamy ratusz i tą bramę miasta, która zachowała się zresztą na pierwszych dwóch zdjęciach, które w roku 1800 prawdopodobnie 58 zostały zrobione z takiego kąta na wprost Piotrkowskiej i lekko z mojej lewej strony. To zaraz Wam te zdjęcia pokażemy. I wtedy zdarzyło się coś takiego, że właśnie świetnie było widać po prostu bramę miejską, dlatego że obecny kościół katolicki, kiedyś ewangelicki, był właściwie dokładnie taki sam, był kopią ratusza i ta brama rzeczywiście wprowadzająca w dawną Piotrkowską była ewidentnie widoczna. Skoczymy jeszcze na chwilkę tam w lewo do takiej kamieniczki, a potem poszukamy sobie różnych ciekawostek. No i przypomnę Wam, że tutaj przy Piotrkowskiej 1 jest ta tablica z 1973 roku z tym hasłem Ex Navicula Navis, który jest takim hasłem, że tak powiem, przewodnim naszego miasta, czyli z łódeczki w Łódź. Z maleńkiej, maleńkiej miejscowości w potężne miasto. Tak to właśnie historycznie się zadziało. To zapraszam. A zatem zaglądając, jeśli spacerujemy od Placu Wolności Piotrkowską w stronę Centralu i dalej w stronę Górniaka, gdzieś tam po pierwszym piętrze, drugim piętrze, po jakichś freskach, malunkach czy wyrzeźbieniach na łódzkich kamienicach, warto zacząć chociażby od tego punktu tutaj. To jest właściwie jedna z najstarszych kamienic w Łodzi, bo przypomnę, kiedy Łódź powstawała, ta nowa Łódź w roku 1821, to właściwie ratusz był najstarszym budynkiem murowanym. Oczywiście teraz, kiedy Łódź jest miastem już wielkim, wielkim, olbrzymim, można znaleźć nawet barokowe budynki, ale zostały one tak naprawdę przyłączone znacznie później z miejscowości, które kiedyś były poza Łodzią. I tutaj taka ciekawostka, jedna z moich ulubionych miejsc, bo ta głowa z tymi promieniami to ewidentne nawiązanie do symboli masońskich, a to przecież masoni i Rembeliński, i Staszic, zakładali tą nowoczesną Łódź. Masoneria, do której przyłączono mnóstwo jakichś absurdalnych mitów, tak naprawdę to była grupa ludzi bardzo otwartych. Oni wierzyli, zgodnie z tym symbolem tych promieni wychodzących z głowy ludzkiej, że to człowiek jest w stanie swoim rozumem ogarnąć rzeczywistość, nie potrzeba do tego jakichś mistycznych historii religijnych, chociaż przecież Staszic był księdzem i jedno z drugim absolutnie w tamtych czasach się jakoś nie zwalczało. Chodziło o to, żeby ludzkim umysłem ogarnąć świat, żeby wprowadzać światłość w życie codzienne, żeby biedę podnosić do góry, żeby edukować ludzi, żeby coraz bardziej świadomi mieszkańcy, obywatele mogli w sposób coraz bardziej świadomy wspólnie funkcjonować. I te symbole właśnie chociażby związane z tą głową, która jest za nami, to jest taki masoński punkt w wielu miejscach Łodzi do odnalezienia. Oprócz tego są oczywiście różnego rodzaju ozdoby oznaczające dobrobyt, życzenia dobrego życia, więc różnego rodzaju kielichy z owocami, z wyskakującymi, pluszczącymi winami i tak dalej. Tego jest bardzo, bardzo dużo, ale bardzo mi się podobają zarówno te gryfy, które nawiązują właśnie do starożytności, jak i owa wspaniała głowa na Placu Wolności. Zapraszam gorąco jeszcze raz. Podkreślam, spacerując, nawet jeżeli jesteście z Łodzi, wydaje wam się, że znacie to nasze miasto, to po prostu podnoście głowy, oglądajcie to, co się dzieje dookoła. A każdego z Państwa, którzy przyjeżdżacie do naszego miasta, zachęcam tym bardziej, bo absolutnie to, że XIX-wieczna Łódź się zachowała właściwie w 80%, że nie mieliśmy tutaj takiej tragicznej wojny jak w Warszawie, że miasto zostało zrównane z ziemią, pozwala nam dzisiaj właśnie w sposób absolutnie fantastyczny, będąc turystą, będąc człowiekiem, który się interesuje chociaż trochę historią, albo po prostu zwyczajnie mając w sobie odrobinę takiej potrzeby odnalezienia się z estetycznym światem dookoła, możemy właśnie w Łodzi te wszystkie elementy podziwiać. Gorąco zachęcam, żeby po prostu chodzić tak. O. I tak sobie dzisiaj pospacerujemy, oglądając te ciekawostki. To jest miejsce, które pewnie znacie doskonale, czyli Pasaż Róży, ale chodźcie jeszcze na chwilę, zajrzymy. Bo oczywiście to jest w tej chwili absolutny punkt obowiązkowy, jeśli chodzi o turystów w Łodzi. Zresztą łodzianie też tu bardzo lubią przychodzić, szczególnie latem, jak słońce błyszczy w tych milionach odłamków. Natomiast tak naprawdę mało kto czyta tabliczkę, która jest z przodu. A to jest fajne miejsce, bardzo ciekawe, dlatego że to był jeden z pierwszych hoteli w naszym mieście, takich ekskluzywnych dla gości, którzy przyjeżdżali wtedy jeszcze do niedużego miasta. Myślę tutaj o latach 1400, 1855, 1860 parę, bo To właściwie było miejsce, które wtedy jedyne nadawało się dla gości, którzy mieli trochę kasy, którzy mieli wymagania, bo te kilkadziesiąt pokoi, 60 łóżek, obsługa, restauracja, wszystko to, co było potrzebne, żeby ówczesnych turystów, gości, biznesmenów, ludzi, którzy przyjeżdżali w drugiej połowie XIX wieku do Łodzi, po prostu obsłużyć w sposób należyty. Także zaglądając tutaj, pamiętajcie, że to też jest miejsce historyczne, no i tutaj przez chwilę mieścił się rząd narodowy, kiedy w roku 1863 wybuchło powstanie styczniowe, bo uciekając przed Rosjanami, krążąc po całym ówczesnym Królestwie Polskim, również trafiono tutaj z pieczęcią rządu narodowego i przez chwilę niejako ten hotel robił za taką centralę rządową. Muszę przyznać, że tak jak te najstarsze dwa budynki w początkach Łodzi przemysłowej, czyli z tej strony Piotrkowskiej ratusz i z tej strony kościół, były taką bramą piotrkowską, to taką właściwą bramą już super przemysłowej Łodzi są te dwie niesamowite kamienice. Jedna zaprojektowana zresztą przez Edwarda Linde, który był absolutnie fenomenalnym projektantem, architektem. No i ta cudowna kamienica scheiblerowska, która no, poraża swoim ogromem. Tak naprawdę rzadko kiedy chodząc tutaj oglądacie, założę się te wszystkie wspaniałe, ozdobne elementy, które pojawiają się na obu tych kamienicach, szczególnie na tej, no w takim dziwnym, powiedzmy, pomarańczowo-ceglano-różowym kolorze. Jestem facetem, to mogę nie rozpoznawać tych kolorów, ale tak naprawdę pokażemy Wam za chwilę trochę tych szczegółów. To jest absolutnie fenomenalna robota. Klasyczny historycyzm pomieszany z poplątaniem, trochę jak w tej słynnej łódzkiej anegdocie o Poznańskim, którego jak zapytano, w jakim stylu chce mieć swój pałac, to odpowiedział, że stać go na wszystkie style. I tak naprawdę to trochę w takim cudzysłowie cała Łódź właśnie jest tak zbudowana i przygotowana, aż do momentu, kiedy zagościł tutaj w latach 30. modernizm i takie super nowoczesne wtedy kamienice wprowadziły prostotę jako element estetyki związanej z budową nowych budynków w tym mieście. Ale te dwie kamienice rzeczywiście są absolutnie fenomenalnym elementem. Warto stanąć, warto popatrzeć, warto popodglądać, nawet wziąć sobie, nie wiem, z telefonu zbliżenia zrobić, czy lornetkę po prostu i podziwiać ówczesną robotę. Trzeba przyznać, że Piotrkowska to jest nie tylko mnóstwo ładnych, Bardzo ładnych lub trochę zaniedbanych, tak jak ta kamienica pod numerem 15 kamienic, budynków miejsc, ale też historia filmowa. I to jest bardzo ciekawe miejsce. Kamienica nie wygląda oczywiście jakoś imponująco, tym bardziej, że jest jeszcze, jak widzicie, przed remontem. Tam jakieś balkony są do zrobienia i tak dalej, ale ważna jest ta tabliczka i to, co działo się tutaj w środku, dlatego że to jest jeden z takich punktów, który doskonale opowiada o tym, jak wyglądała Łódź filmowa. 4? 5 pokoleń już filmowców związanych jest z tym punktem, a zaczęło się wszystko 13 stycznia w 1907 roku, bo tutaj powstał jeden z pierwszych punktów związanych z wtedy supernowoczesną, bajerancką, taką powiedzmy ciekawostką, jaką były ruchome obrazki. I tutaj ruszyło pierwsze kino, no jedno z pierwszych kin w Łodzi, czyli Teatr Parisien Optique, założony przez pana o nazwisku Hendlich. To może oczywiście niewielu osobom cokolwiek mówić, ale jeśli Państwo interesujecie się filmem polskim, to na pewno już znacie nazwisko słynnego polskiego reżysera Jana Jakuba Kolskiego. To był jego, żebym nie pomylił, prapradziadek, tak, dobrze mówię, prapradziadek, a tak naprawdę również przodek kilku pokoleń filmowców, bo uważajcie, teraz spróbuję to tutaj porządnie odczytać. Pradziadek Michała Pakulskiego, który był operatorem filmowym. Wspomniałem już o Janie Jakubie Kolskim i Ewie Pakulskiej, czyli reżyser i montażystka filmowa. Do tego dziadek Romana Kolskiego, operatora filmowego, teść Jana Kolskiego, który był dystrybutorem produkcji filmowej. No cała historia właściwie kina polskiego może zostać opowiedziana od tego miejsca, a potem rozchodzić się na różne strony. Warto zwrócić uwagę na tą tabliczkę, trochę już zniszczoną i trudną do przeczytania, ale punkt bardzo ważny. A przy Piotrkowskiej 17 obok dalsza część historii kinowych. Brama właściwie żadna, ani jakaś super ozdobna, ani ważna. Jesteśmy w środku przy Piotrkowskiej 17. Pewnie tutaj przychodzicie od czasu do czasu poimprezować, bo to bardzo fajna, znane miejsce, znana knajpa, znany pub funkcjonuje. Prawdopodobnie tutaj, jak jest ta podmurówka, to był kiedyś budynek, w którym mieściło się kino założone przez Tadeusza Junodę, czyli ojca Eugeniusza Bodo. Pewnie wielu z Was oglądało serial poświęcony Eugeniuszowi Bodo, chyba najważniejszej postaci aktorskiej związanej z naszym miastem w okresie przedwojennym, supergwiazda, bezdyskusyjnie. Jego tragiczny koniec, cała historia w ogóle jest fascynująca absolutnie. A zaczęło się tutaj, no i przyjechali ze Szwajcarii, zaczęli robić tutaj interesy. Było kino, było potem jeszcze większe kino, które powstało właściwie olbrzymie przy obecnej Magdzie, kawałeczek dalej mama Eugeniusza Bodo, która prowadziła restaurację. No cała, cała historia fantastyczna, ale ta Piotrkowska 17 to też jest miejsce związane z takim dżentelmenem, który nazywał się Akiva Weiss. To człowiek, który jako młodzieniec Trafił do Łodzi, wychowywał się w Łodzi, pokochał to miasto do tego stopnia, że w zupełnie innym kraju, na zupełnie innym kontynencie postanowił uhonorować miasto, które ukochał i kiedy zakładał tam swoją pierwszą w historii fabrykę tego, w ogóle fabrykę tego miejsca, no to nazwał ją właśnie Łodzia, czyli Łódź, a przy okazji tak się złożyło, założył tam z paroma dżentelmenami takie przepiękne dzisiaj fantastyczne miasto, które nazywa się Tel Awiw. Jeżeli jesteście łodzianami, to Magdę i oczywiście to miejsce znacie idealnie. Wiele osób się tutaj przysiada, także turystów, do tego stolika, przy którym są pomnikowe takie postaci naszych trzech najważniejszych twórców wielkoprzemysłowej Łodzi, najsłynniejszych naszych fabrykantów, ale ten pusty plac to jest miejsce, w którym zbudował swój wielki, wspaniały teatr i kino, a także restaurację, miejsce ekskluzywne jak na tamte czasy. Tadeusz Junoda, o którym wam mówiłem, czyli ojciec Eugeniusza Bodo, tam było to małe kino, jak się zrobił interes duży, no to zainwestowali panowie właśnie w to miejsce. Tutaj właściwie już nic nie ma, natomiast niedawno, kiedy odkopywano fundamenty, żeby po prostu poprawić jakieś rury ciepłownicze czy coś takiego, no to odkryte zostały elementy właśnie tego budynku, który był całkiem spory w kształcie takiego półkola, miał ponad 300 miejsc i to tutaj odbywały się premiery słynnych filmów, to tutaj przyjeżdżali słynni aktorzy, reżyserzy przedwojennej Polski. Bardzo znany punkt na kulturalnej, filmowej mapie Rzeczpospolitej, drugiej Rzeczpospolitej. No i miejsce, do którego warto zajrzeć i sobie przypomnieć, jeżeli ktoś oglądał serial o Eugeniuszu Bodo, jak to mniej więcej wyglądało. On tam biegał, uczył się, gdzieś zaglądał. Pamiętacie całą tą historię łódzką, zanim został wspaniałym, wielkim aktorem, wyemigrował do Warszawy, do stolicy, tam robiąc wielką, właściwie światową, można powiedzieć, karierę jak na tamte czasy. Oprowadzając znajomych, rodziny, jakieś wycieczki od czasu do czasu, bo rzadko mi się to zdarza, przyprowadzam wszystkich tutaj, pod ten punkcik. Widzicie tą taką dziwną budkę i zawsze wtedy mówię, jak uważacie, że macie bardzo dziwną i trudną pracę, to wyobraźcie sobie milicjantów w latach 60., którzy musieli tam siedzieć na górze. Tu była drabinka. To właśnie stąd, od Jaracza, czyli dawnej Cegielnianej, zaczniemy następną opowieść, a na razie zostawiam was z tym takim punktem do przemyśleń na temat tego, jak ta praca nasza wygląda. Cześć tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a Tropiciel to każdy z was!